Halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, wróciłem po świętach naładowany pełną energią i mocą, odpocząłem sobie od gwinta, odpocząłem sobie od komputera, no ale wróciłem i w międzyczasie, widzicie na ekranie, pojawiła się fantastyczna inicjatywa, o której postanowiłem, że właśnie nagram filmik, żeby wam przekazać, co tutaj zostało przygotowane w międzyczasie, kiedy odpoczywałem. Mianowicie, został ogłoszony Gwentfinity Contest, czyli takie zawody zorganizowane przez Lerio, które mają nam polepszyć rozgrywkę rankingową w pewnym sensie, albo dać więcej motywacji do grania w Gwinta w 2023 roku. Lerio, jakby ktoś nie wiedział, to jest bardzo potężny zawodnik z Polski oczywiście. Potężny zawodnik, tak jak mówię, grał na Openie i jednocześnie tutaj też znany z tego, że prowadzi swojego takiego bloga gwintowego. Jeśli ktoś nie kojarzy, tutaj leriohub.com, polecam, tu jest bardzo wiele ciekawych artykułów. No taki wyższy, powiedzmy, poziom, jeśli ktoś chce się bardziej wgłębić właśnie w matematyczną część Gwinta. Natomiast dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o tym Gwentfinity Conteście, który został ogłoszony 25 grudnia i który będzie trwał przez cały sezon piąty, ostatni Mastersów. Więc jak wiemy, będzie to ostatni rok taki competitive, wspierany przez Redów. No i tutaj zostały wymyślone generalnie trzy cele. I za wypełnienie każdego z tych celów, ten cel może osiągnąć każdy, kto gra w Gwinta i jest na ProLadderze. Także każdy z Was, drodzy widzowie, może te nagrody zgarnąć. I tak jak widzicie, za cel numer 1 jest 5000 zł, za cel numer 2 jest 4000 zł, a za cel numer 3 jest 2000 zł, także no nie mała stawka, że tak powiem, jak na taką inicjatywę oddolną. Dodatkowo bonus, który to bonus oznacza, że będzie można się dołożyć do puli nagród, jeśli ktoś chce. Do tego też przejdziemy później. I teraz tak, co należy osiągnąć, bo to myślę jest istotne. Ja oczywiście tą stronę tutaj podlinkuję wam, widzowie, w opisie tego filmu. Natomiast też tutaj powiem parę słów od siebie. Więc tak, cel numer 1. Oczywiście <laughs> patrząc po nagrodach, te cele nie są proste, tak? To jest kto pierwszy, ten lepszy, tylko raczej pytanie, czy w ogóle komuś to się uda osiągnąć. Więc tak, cel numer 1, najwyżej punktowany powiedzmy, to jest osiągnięcie 11 tysięcy MMR-u na ProLadderze, tak? Jak wiemy, bazowo każda frakcja na ProLadderze ma 2400, czyli razy 4 9600, także trzeba wbić na plus 1400 MMR-u.
1400 MMR-u na plus, powyżej tego bazowego, to jest średnio 350 MMR-u na każdej frakcji, czyli jeśli osiągniecie 2750 MMR-u na czterech frakcjach, no to w sumie dam wam to 11 tysięcy MMR-u. Oczywiście nie, to musi być to równy rozkład. Może być jedna frakcja 3000 MMR-u, jeśli ktoś potrafi, a <laughs> pozostałe frakcje o wiele niżej. No ale tak realistycznie, no to trzeba średnio 2750 MMR osiągnąć. To jest cel numer 1. Cel numer 2 to jest osiągnięcie współczynnika Lei powyżej 60, znaczy przynajmniej 60 i być w top 20. O tym współczynniku też tutaj mamy osobny artykuł, nie wiem, czy go znajdę teraz. Ram pam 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 pam. O, zaraz tutaj sobie do tego przejdziemy. I cel numer 3 to jest osiągnięcie 2800 MMR-u na jednej frakcji. I tutaj jest 2000 zł za to. Czyli teoretycznie cel numer 3 wydaje się najprostszy, no bo można cały sezon próbować spamować jedną frakcję i ten MMR osiągnąć. Natomiast dlaczego nagrody są takie okazałe? Ponieważ no tutaj Lerio zaproponował nam historię tych statystyk. Także jak sobie tutaj przeskrolujemy, sorry, że tak nie po kolei, no to jeśli chodzi o te 11 tysięcy MMR-u, no to nikt w historii Gwinta do tej pory tego nie osiągnął. Rekord należy do Kamsa. Tutaj macie taką ładną tabelkę też przygotowaną, można sobie ładnie przestudiować też, w jakim sezonie to było, w którym roku. Także rekord do tej pory to 10 809 MMR osiągnięte przez Kamsa w sezonie trzecim Mastersów, w sezonie Dryad, który był tylko pod Crown Pointsy. Także to nie był taki full competitive season, no ale jak widzicie, teoretycznie potencjał jest, no ale wbicie 200 MMR-u jeszcze wyżej niż to, co Kams, no jest bardzo, bardzo trudne, bo to mniej więcej oznacza, że nawet jak policzymy sobie 7 MMR-u za winka, to jest 30 winów więcej niż Kams, bez żadnej porażki. Także bardzo trudny achievement. No ale można próbować, tak? To jest ten najcięższy cel do osiągnięcia. Dalej. Mamy tutaj ten współczynnik Lei na poziomie 60. O tutaj historycznie Tailbot jako jedyny zbliżył się do tej granicy, osiągnął 59.1 w sezonie Niedźwiedzia w sezonie drugim. I teraz tak. Jeśli chodzi o ten współczynnik Lei, jak to się liczy? To jest taki współczynnik efektywności, czyli jak dobrze ktoś sobie radzi tak w stosunku do ilości gier. Więc tutaj mamy definicję: surplus MMR przez square root of liczby gier. Czyli jest to MMR na plus, jaki zdobyliśmy, dzielony przez pierwiastek kwadratowy z ilości gier. Czyli najlepiej grać mało gier i jak najwięcej wygrywać, wtedy ten lej bardzo szybko rośnie.
Dlatego surplus MMR no to jest to, co powyżej bazowego. Tak jak powiedziałem, jest bazowo 2400 na frakcji, czyli w sumie 9600. Więc powiedzmy, jeśli na koniec sezonu macie 10 000 MMR-u, no to ten surplus MMR to jest 400, tak? No bo bazowo jest 9600 w sumie, 10 tysięcy minus 9600 daje 400 i dzielimy przez pierwiastek kwadratowy z gier, czyli na przykład zagraliście, dajmy na to 100 gier, czyli zagraliście 100 gier, pierwiastek kwadratowy ze 100 gier to jest 10, czyli wychodzi w tym wypadku 400 przez 10, czyli 40. Więc jeśli wbiliście 10 tysięcy MMR-u, grając w sezonie 100 gier, no to macie lei 40. Trzeba osiągnąć lei 60, także w przypadku 100 gier, czyli po 25 na frakcję, trzeba by osiągnąć 10 200 MMR-u samymi placementami. Nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe. No w każdym razie, no, aby ten współczynnik osiągnąć, trzeba naprawdę bardzo tutaj, bardzo dobrze grać. No i w zasadzie praktycznie nie przegrywać i grać stosunkowo mało, bo generalnie im więcej będziecie grać, tym ten dzielnik będzie większy, a ten MMR na plus ciężej wbijać. Także tutaj taka moja porada, jeśli ktoś chce ten współczynnik lei wbijać, to najlepiej grać pod koniec sezonu tylko. Czyli na przykład zacząć ostatni tydzień sezonu, jeśli ktoś jest w stanie naspamować tyle gier i starać się wtedy te gry wygrywać, no bo po pierwsze wtedy słabsi gracze są wyżej, po drugie MMR jest trochę zinflacjowany i teoretycznie trochę łatwiej wygrać. Dobra, i jeśli chodzi o trzecie, czyli 2800 MMR-u, to wydaje się najbardziej możliwe do osiągnięcia, tak moim skromnym <laughs> zdaniem. No bo tutaj rekord należy do Iluchy, czyli Big Kuku, 2782, ale to było w off-sezonie. Natomiast jeśli chodzi tutaj Syndikat, jeśli chodzi o zawodników, którzy byli na Mastersach, zdaje się, tak? 2759. Także no tutaj 2800 wydaje się w zasięgu. No tutaj trzeba mieć troszkę farta, no bo też należy wziąć pod uwagę, że to jest taki system elo, tak? Więc jak jesteście tam na poziomie 2700, to po pierwsze ciężko znaleźć jakąś grę, bo jest bardzo mało zawodników z tym MMR-em, a po drugie, jeśli na przykład was sparuje z kimś, kto ma 2600, no to jeśli tam przegracie, to dostaniecie na przykład minus 11, a jak wygracie, dostaniecie plus 5, nie? Także tak oczywiście <laughs> liczby sobie z palca wyssałem, ale no wiecie, MMR się dostaje w zależności od MMR-u przeciwnika, także no jest to możliwe, ale no wymaga, wydaje mi się, trochę szczęścia. Dobra, także to chyba tyle, jeśli chodzi o wyjaśnienie zasad. Natomiast tu jest jeszcze jedna sprawa, ponieważ ominąłem jedną sekcję, mianowicie, że te zawody będą podzielone na dwie części, czyli mamy część 1 race, wyścig i część drugą high score, czyli najwyższy wynik. No i tutaj zostało to tak podzielone, że w przypadku gdy wiele osób to osiągnie, jak to będzie dzielone. Mianowicie, część pierwsza, wyścig na koniec kompetytywnego sezonu, jeśli gracz osiągnął któryś z tych celów, otrzymuje połowę prize poola, czyli połowę z tych 5000 na przykład to 2,5. Natomiast druga połowa idzie do zawodnika, który miał najwyższy wynik w danej kategorii na koniec całego sezonu Mastersów 5. No, sezon Mastersów 5 będzie trwał, no nie wiem, format jeszcze nie został ogłoszony, ale no powiedzmy, że Masters finałowe będą w grudniu, więc powiedzmy, że cały rok od stycznia do grudnia, chociaż nie wiem, jak to tam te sezony będą podzielone, no ale zakładamy, że po miesiącu, tak jak było do tej pory. Także no przez na końcu, po całym roku druga połowa zostanie przydzielona. Być może to będzie ta sama osoba, no bo dajmy na to, że tylko jedna osoba osiągnie to, powiedzmy nawet w styczniu, no to w styczniu dostanie połowę prize poola, a drugą połowę dostanie w grudniu, jeśli nikt w międzyczasie tego wyniku nie przebił. Jeśli ktoś przebije, no to ten, kto na końcu będzie najwyższy, dostanie drugą połowę. Tak, i tu mamy jeszcze napisane, że jeśli gracz wygra część race, czyli połowę, tylko high score zostaje aktywny. Tak, no wiecie, to jest takie zabezpieczenie, bo gdyby cała nagroda była od razu przyznawana i by się okazało, że wszystko zostało osiągnięte w styczniu, no to w zasadzie już potem by się nie opłacało grać poniekąd laddera. A tak to zawsze ta połowa w tej puli, która zostanie uzbierana, będzie do końca roku aktywna. Także fajne zabezpieczenie. Jeśli nikt nie wygra wyścigu, to high score dostaje dalej połowę. Czyli jak dobrze rozumiem, jeśli nawet nikt nie osiągnie tych celów, to i tak połowa puli nagród zostanie przyznana na końcu roku dla zawodnika, który chyba zbliżył się najbardziej do tego. Chyba że to chodzi o to, że tu competitive season, a tu non-competitive season. No w każdym razie najlepiej jest po prostu te cele osiągnąć, wtedy się nie musicie martwić. Także szykuje się niezła zabawa. I teraz, czy ja będę się starał? Oczywiście ja będę sobie ze swoich sił próbował, natomiast no, patrząc realistycznie, ja grając na swoim streamie, jeszcze rozmawiając z czatem, <clears throat> trzeba zrzucić winę na widzów, no prawdopodobnie nie będę w stanie osiągnąć tych tutaj celów. Natomiast no, inicjatywa naprawdę spoko i też myślę, że no, znajdą się osoby, które będą chciały spróbować to osiągnąć. Jeszcze jedna ważna sprawa, będzie tutaj validation, czyli weryfikacja, czyli wszystkie wyniki będą sprawdzane przez CD Projekt, żeby sprawdzić, czy ktoś na przykład nie robił jakiegoś win tradingu, żeby sobie podbić MMR, czy i tak dalej, i tak dalej, czy nie było jakichś ustawek. Także Także tutaj wszystko będzie legitnie zrobione i oszukiwania raczej być nie powinno. Mam nadzieję, że nikt nie będzie próbował. Jeśli chodzi natomiast jeszcze o tutaj to wspieranie, no to tutaj można się zadeklarować do wsparcia puli nagród. Minimalne wsparcie wynosi $50, czyli 200 zł około. No i tutaj, jeśli się zadeklarujesz, będziesz odpowiedzialny, żeby w momencie, kiedy ta nagroda zostanie zdobyta, żeby tą nagrodę zwycięzcy wysłać. Także tutaj nic nie jest zbierane. Jeśli chcesz się zadeklarować, że chcesz wesprzeć tą inicjatywę, do czego zachęcam, no to tutaj mamy też Twitter. Tutaj można na Twitterze się zadeklarować, jeśli ktoś chce się do puli nagród dołożyć. I jeszcze mamy tutaj stronę i tutaj będą wypisani wspierający i tutaj będzie pula nagród i będzie to update'owane. Także no chyba tyle, co chciałem powiedzieć. Szykuje się fajna inicjatywa. Także tyle, co chciałem wam przekazać. Dajcie znać, czy będziecie próbować osiągnąć te cele. Wiem, że wydają się niemożliwe, ale marzenia trzeba mieć, tak? Jeśli ktoś nie będzie próbował, to na pewno nie wygra. No i to tyle w tym odcinku. Dziękuję za wysłuchanie i tyle. Do zobaczenia w kolejnym materiale.